Walmarze, Kaju i ja... Do samego końca? Zawsze. Temu nie ma końca. Zginiesz szybciej, niż będziesz w stanie uciec. Darkin czy człowiek? Zawsze byłem bronią. Nadchodzi zapomnienie. W chwilach ciszy widzę wspomnienia Darkinów i ludzi. Życie gaśnie w twoich oczach. Moja praca nie dobiegła końca. Miecz niczego nie sięgnie, bracie. Brak mu celu. Czy to ziemię naszego domu? Porzućcie Ionie. Odnajdźcie ukojenie w rzezi. Pożre was mój rozkład. Weź ostatni wdech. Poczuj każdą ranę. Wielu stoi nam na drodze. Wszyscy muszą umrzeć. Niech gniją w deszczu moich strzał. Nie, ludzie giną. Ten spokój jest niczym w porównaniu ze śmiertelnym bezruchem, który przyniosę. Wojna musi ukoić mój umysł. Wybacz im. Oni chcą tylko przeżyć. Zaprzepaścili swoje życia. Nie uratujesz ani siebie, ani swojego ludu, Karmo. Krew dla mych pobratymców. Czemu ma służyć litość? To pierwszy krok do odkupienia. Zatraca się twoja wola. Możesz uciekać, ale i tak cię nie oszczędzę. Módl się o szybką śmierć. Każda rana przyniesie katusze. Walmarze, dołącz do mnie w odwecie. Skoro muszę, dla Kaja. Dość odwagi, by się sprzeciwić. Dość głupoty, by umrzeć. Aaaa! Nieskrępowana zemsta. Każdy, kto stanie mi na drodze, stanie się celem. Gnij! To ja jestem łukiem aż. Zaznaj mojej udręki. Bitwa się zbliża. Zniszczy tę ziemię, Varusie. Niech pokryją ją blizny. I jeszcze raz, tylko tchórze uciekają przed losem. Od dawna należny ci koniec. Pragniesz dla nas jedności, siostro. Czy możemy ją osiągnąć w walce?
Nie ma czasu ubolewać. Niech to będzie ostrzeżeniem dla innych. Płacz nad straconymi. Dlaczego nade mną nikt nie zapłakał? Pierwsze z wielu. Byliśmy nieśmiertelnymi braćmi i siostrami, rodem mroku. Teraz została nam hańba. Rozpacz znajduje swój cel. Ach, wyniesieni! Waszą zrodzoną ze słońca wielkość pochłonie mrok. Taka głupota zasługuje, żeby uciszyć ją strzałą. Nikt nie ucieknie moim strzałom. Czym są Darkini? Bólem i wściekłością, o których śmiertelnicy śmieli zapomnieć. Niech skażenie cię przesiąknie. Woj, matka Aż, jesteś ledwie dzieckiem, niegodnym tego łuku. Póki istnieje ten łuk, ja żyję. Zanurzyliście się w moim więzieniu, ludzie. Tońcie ze mną. Jedna strzała, by wszystko zakończyć. Skoro musicie przemawiać, ludzie, niech wasz głos będzie skowytem strzał. Nie daję zbawienia. Czekają na ciebie złość i ból. Wszystko, co widzę, wszystko w zasięgu. Jeszcze będziemy kroczyć razem pewnego dnia. Że świecą szukać tak hardej woli. Walcz o azyl, walcz o zemstę. Varusie, kiedyś byłeś człowiekiem i możesz być znów. Nie ma powrotu, muszę stać się czymś więcej. Za późno na skruchę. Nawet nadzieja umiera. Mój powrót znaczą ziemię usłane ciałami. Pani zemsty powinna stać po mojej stronie. Ja nie przebaczam. Nie ma zemsty ponad moją, Kalisto. Wyj się! Padaj! Moim celem był ratunek mego ludu. Moim też. Teraz moje strzały przynoszą zniszczenie. Bez litości, bez przebaczenia, śmiertelnik czy potwór, każdy polegnie. <laughs> Skażenie i wytępienie.
Błagaj o życie! Niech ziemia słucha twego żalu. Śmiertelnicy wystawili mnie przeciw Darkinom. Nie ma większej wojny niż ta, w której mierzę do braci. Magia, którą mnie zapieczętowano, stała się moim rozkładem. Oto los tych, którzy mi się przeciwstawią. Aatrox, bracie, to twoje podwójne A jest tak durne, że słów nie mam. Ustąp! Wiatr poniesie lamenty winnych. Poddaj się! Śmierć i rozkład! Ha! Drobna część mojego wielkiego odwetu. Kolejna szansa, aby wybrać pokój. Jestem bronią. Jaki ja mogę mieć wybór? Kroczysz mroczną drogą, Varusie. Jak wszyscy. Upadliśmy tak nisko. Niewystarczająco. Ta postać nie może zawieść. Niech zniknie wszystko, co dobre. Zemsta to potęga, tak jak i łaska. Słabe podrygi kogoś, kto za moment padnie. Byliśmy wojownikami, obrońcami. Ich honor przyniósł nam potępienie. Skazić, kontrolować. Karmo, stworzyłem z twoich ludzi potwora. Twoich oprawców już nie ma, ale moja nienawiść wrze. Miłosierdzie to zaledwie szept. Kajaj się! Walmarze, Kaju, nie rozpraszajcie mnie! Naafiri, twierdzisz, że jedność jest siłą. Siłą we mnie i wobec naszych wrogów. Przekonajmy się razem. Cieszcie się chwilą wytchnienia, synowie Ionii. Nie potrwa długo. Moim darem jest ból. Strzała nie powinna kwestionować swojej drogi. Raście, zachowuj się! Przez ciebie, bracie, wszyscy wychodzimy na niepoważnych. Sierp! Noxus mnie skrzywdził. Ten świat nas skrzywdził, Walmarze. Teraz zapłaczę. Pogrzebię świat, który pogrzebał mnie.
Jestem Darkinem. Nawet śmierć mnie nie powstrzyma. Walczyłem z koszmarem, aż stałem się nim. To ostrze powaliło moich pobratymców, Sivir. Nigdy więcej. Niepotrzebne mi człowieczeństwo. A jednak żyje w tobie. Smak rozlewu krwi. Moi nosiciele rozpamiętują utracone człowieczeństwo. Valmar i Kai nawołują do odkupienia. Czy to ponad mnie? Twoje ciało splami tę ziemię. Oto twoja kara. Moi pobratymcy będą zmorą tego świata. Nie zlękniemy się. Ogary Naafiri, chyba zacznę doceniać moich nośników. Zginą dokładnie tam, gdzie stoją. To twoja wina! Sivir, twoje kości i ostrze obrócą się w pył. <laughs> Wciąż śmiertelny. Być może zasługujesz na zapomnienie, bracie. Raście, może powinniśmy przestrzec resztę przed iojańskimi nośnikami. Gdy odnajdę moich braci Darkinów, pokój będzie wspomnieniem. Jakiej to siły tak kurczowo się trzymacie, synowie Ionii, siebie nawzajem, do ostatniego tchu. Dość, Varusie. Rzeź jest prawem mojego łuku i mojej krwi. Chwila odpoczynku przed powrotem do masakry. Raście, polecam znaleźć dwóch nośników. Zaufaj mi. Każdy krok w przód skradziony. Kroczę ku zemście, która mi się należy. Nie ogranicza mnie serce. Ten łuk to ciężkie brzemię. Poczuj jego nienawiść, Kai. Pozwól jej rozkwitnąć. Stado było twoją zgubą, siostro. Dało mi tylko więcej celów. Śmierć cię nie rozgrzesza. Co płonie jaśniej? Płomień odwetu czy światło serca?
Złość mnie napędza.
A nas wyczerpuje.
Duma cię nie uratuje. Naucz się posłuszeństwa. Ha! Łucznik strzela, aby zabić.
Nie, aby chronić.
Waliwo, Zolani, Nafiri. Jakże wyjątkowe macie ambicje, moje siostry. Rozpadnij się! Żadne błagania o litość mnie nie wzruszą.
Żyjemy.
Aby dokonać mojej zemsty. Przebaczenie nic nie kosztuje. Kosztuje wszystko.